Ok, na pewno na plus duży w tym samochodzie to zmiany stylistyczne, bo jednak względem poprzednika jest ich sporo. To wszystko jest spójne z aktualną gamą Audi. Widać to choćby po reflektorach, no tym znacznie większym grillu, tylne światła zupełnie inaczej pokazane i oczywiście masa akcentów. Sporo dodatków, których wcześniej nie było lub według mnie nie wyglądały tak dobrze, jak na przykład znacznie większy wydech. Możemy też oczywiście zmieniać jego kolory, bo na dzień dzisiejszy dostępne są dwa. Choć o tym też powiem, bo to nie takie proste, żeby mieć czarny wydech. Nazywam się Konrad Jakubowicz, na co dzień pracuję w firmie v1rage. Aktualnie do naszej floty dołączyło Audi S3, które dzisiaj Ci zaprezentuję. Jeśli pytasz mnie, czy to jest zupełnie nowy samochód, odpowiedziałbym i tak, i nie. Pod względem stylistycznym zdecydowanie tak i tutaj zmian jest dużo. No bo zobacz, mamy zupełnie nowe światła, mamy nowy grill, mamy większy ten grill, mamy duże wloty, mamy sporo zmian z tyłu, no bo przecież wydechy są większe, również tutaj nowe zderzaki. Bo z boku również od razu rozpoznasz, że to jest nowa S3. Przynajmniej ja to widzę na pierwszy rzut oka i myślę, że ty też to zobaczysz. Pod względem mechanicznym, no to tu powiedziałbym, w zasadzie dostajesz to samo. Czy to źle? Nie powiedziałbym, że źle. Raczej dobrze, bo to się sprawdziło, klienci to polubili. Na minus dla niektórych, bo pamiętaj, że będą tacy, którzy użytkują też ten samochód na różnych track dayach w weekendy, czy po prostu się nim bawią. Niektórzy narzekali na te hamulce, że one jednak się przegrzewają i jeśli będziesz użytkował bardziej sportowo ten samochód niż na co dzień dojeżdżając do pracy, no to tutaj może być jakiś mały problem. Zwróć uwagę na iluminację świetlną, która jest w tym samochodzie i za każdym razem mnie cieszy, kiedy do niego przychodzę. Na początek dwukrotnie zapala się kierunkowskaz, a później te dodatkowe punkty świetlne. Ten konkretny egzemplarz jest wyposażony w pakiet Czerń, który ma takie elementy jak ten grill na wysoki połysk, co tutaj widać, tą dolną listwę. I teraz uwaga, bo normalnie nie da się na dzisiaj wybrać z konfiguratora czarnych pierścieni Audi oraz znaczka S3 w kolorze czarnym. Trzeba się udać na dział akcesoriów i domówić go po prostu po numerze części. Dla mnie dość niezrozumiałe, ale do zrobienia, jak widać na tym przykładzie. Co więcej, oczywiście mamy Tutaj te boczne obramowania wlotów. Z prawej strony, od strony pasażera, mamy rzeczywiście wlot powietrza. Jeśli chodzi o stronę kierowcy, to tylko atrapa. Jeśli chodzi o zmiany stylistyczne względem pakietu S-Line, dolna listwa w pakiecie S-Line będzie w kolorze nadwozia. Nie byłoby znaczka S3, wiadomo, to nie to samo. Plus od strony pasażera mielibyśmy również atrapę, tak jak od strony kierowcy. Chciałbym Ci pokazać jeszcze jedną rzecz, która jest dość rzadko w tych samochodach, opcjonalną oczywiście, czyli elementy pakietu Carbon, bo tak nazywa je Audi. Za 10 370 zł dostajemy lusterko, a w zasadzie obudowę z karbonu, która rzeczywiście bardzo ładnie łączy się z tymi elementami matowymi, oraz tylny spoiler, tudzież lotka. Według mnie wygląda świetnie, choć rozmawiałem z kilkoma osobami i nie były do końca przekonane. Daj znać, czy tobie ona się podoba. Ten standardowy element, który tutaj jest, teoretycznie nazywany również spoilerem, uważam, że jest mało spektakularny i troszeczkę nie uwydatnia zmian stylistycznych względem S-Line'u. Z tym zdecydowanie lepiej i bardziej agresywnie. Dla mnie zdecydowanie oczywisty wybór. A mogę powiedzieć, że doskonałym uzupełnieniem jest dach panoramiczny, bo osobiście tak uważam, że rewelacyjnie się to łączy, tym bardziej, że wtedy pojawia się nam tutaj dodatkowa listwa. Ona również jest szklana, przedłuża rewelacyjnie przednią szybę. Do tego oczywiście obramowania na wysoki połysk, łącznie ze słupkami B. Świetnie tutaj widać, jak kontrastuje ten karbon. Tutaj rewelacyjnie to widać przy tylnej szybie. Zobacz, jaki daje to rewelacyjny kontrast. Nowością w tym samochodzie jest również elektrycznie otwierana i zamykana pokrywa bagażnika. W tylnej części pakiet Czerń uzupełniony jest o pierścienie na wysoki połysk w kolorze czarnym, znaczek S3. Pamiętajcie, że to są rzeczy z działu akcesoriów, a nie fabrycznie wybrane w tym samochodzie, bo się nie dało. Oraz przy tylnych atrapach wlotów mamy również wykończenie czarne na wysoki połysk. Końcówki wydechów w kolorze czarnym na wysoki połysk. Na dzień dzisiejszy w S3 nie da się go zamówić z konfiguratora, chyba że weźmiemy Edition One, bo tak nazywa to Audi. Jeżeli chcielibyśmy go po prostu mieć, nie zamawiając Edition One, trzeba udać się na dział akcesoriów i zamówić te wydechy samemu. Jeśli chodzi o brzmienie Audi S3, dla mnie to nie jest do końca to, czego szukałem. Wydawało mi się, że będzie lepiej, ale doskonale rozumiem, Dlaczego tak, a nie inaczej? Czyli mówiąc krótko, chodzi mi o filtr PPF, który został zastosowany w tym samochodzie. Porównałbym go trochę, jak rozmawiałem też u nas z moim wspólnikiem w firmie, do dźwięku pięciocylindrowego silnika, ale jednak wiem, że jest tutaj modulator i ten dźwięk no nie jest do końca prawdziwy. On nie jest zły, ale nie w pełni oddaje realne odczucia z tego samochodu. Przy redukcji zaczął strzelać od niedawna samochód, na dzisiaj ma 3000 km. Wcześniej nie było tego słychać, zapewne ten wydech troszeczkę musiał się dopalić. Obręcze kół, które są w tym samochodzie, to nie jest koło, na którym wyjechał ten samochód z fabryki. Tak zwany zestaw zimowy i warto dodać, że jedyny dostępny. Elementy charakterystyczne dla tego koła, no to te czerwone akcenty, na pewno, to od razu rzuca się w oczy i według mnie świetnie pasują do opcjonalnych zacisków w kolorze czerwonych, bo fabrycznie przecież mamy czarne, tu akurat właśnie czerwone. Zobacz jeszcze osłonę silnika, bo wygląda bardzo fajnie. Czerwono-srebrna, cztery czerwone oznaczenia cylindrów, no bo w końcu mamy cztery cylindry oraz srebrny znaczek Audi. Do tego mięciutkie jak podusia w całości wykończenie. W tym samochodzie konkretnym jest standardowa kierownica. Ona troszeczkę jest duża. Uważam, że na minus to, że nie ma spłaszczonego dołu. Systemy asystujące, wszystkie jakie są dostępne w Audi, narzucają standardową kierownicę. A dlaczego? No dlatego, że ta ze spłaszczonym wieńcem nie ma czujnika w obręczy, no i nie da się jej połączyć z tymi systemami. Ona jest też dość duża i spotkałem się już właśnie z kilkoma opiniami osób, które jeździły właśnie tym egzemplarzem i mówiły, że rzeczywiście powinna być ta sportowa, ale tak jak wspomniałem, nie da się jej połączyć ze wszystkimi systemami, które są w tym egzemplarzu. Do tego uważam, że łopatki zmiany biegów, które się pojawiły, są wykonane z dość kiepskiego plastiku, choć ich trzymanie i użytkowanie jest bardzo przyjemne. Zamontowana jest również listwa karbonowa. Mnie to troszkę zaskoczyło, więc zwróćcie na to uwagę, że wybierając wykończenie w karbonie, tak naprawdę wybieramy wyłącznie jedną listwę. Dla mnie jeszcze dość dużym minusem jest to, że nie da się zasłonić żadną roletą tej części, gdzie jest ładowanie indukcyjne. Nie wiem czemu, ale za każdym razem jak na to patrzę, to chciałbym to zasłonić. Coś, na co warto zwrócić uwagę, dla mnie rewelacyjne połączenie alcantary ze skórą jako jedna z opcji, dlatego też pojawiła się w tym samochodzie, jak to Audi nazywa, z tym diamentowym wykończeniem, białą nitką. Te wloty, jak to niektórzy mówią, przeniesione z Lamborghini Urus, choć dla mnie dość odważne porównanie. Zupełnie nowa deska rozdzielcza, zamontowany już na stałe wyświetlacz MMI, oczywiście opcjonalny, ale On już nie wyjeżdża tak jak w poprzedniku. Zegary no dość spójne z poprzednią wersją, choć tutaj działają na pewno lepiej i bardzo płynnie, jak klikamy pomiędzy tymi wszystkimi funkcjami, no to muszę przyznać, działa to dobrze. Mnie się to podoba. Pytanie, czy tobie się to podoba? Koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzu, bo jestem ciekawy, co o tym myślisz. Gdybyś szukał samochodu z dobrym rabatem, oczywiście możemy Ci pomóc, bo w tym właśnie się specjalizujemy.